Ochotnicza Straż Pożarna wzbija się w powietrze. Są miejsca, gdzie już nie walczy o podstawowy sprzęt, bo stać ją na zdecydowanie więcej. Kupuje zachwalane przez Waldemara Pawlaka wiropłaty, by łatwiej pożar dostrzec, ocenić jego rozmiar i właściwie przegrupować siły pożarnicze na ziemi. Testowana ma być też przydatność dronów. Jan Błaszkowski.
Mogą czuć się w niebo wzięci, a od obrotów wirnika pewnie niejednemu w głowie się ze szczęścia zakręciło. Bo strażacy ochotnicy z Baranowa na Mazowszu to wybrańcy, zawsze gotowi, by ratować życie. Tym razem też znaleźli się we właściwym miejscu o właściwym czasie. Dosłownie.
Znajdujemy się bardzo blisko fabryki i mamy lądowisko praktycznie naprzeciwko straży.
Teraz wiatrakowcem unoszą się w górę, bo też wsparcie przy zakupie mieli z góry. Czyli od prezesa Ochotniczych Straży Pożarnych, do niedawna też wicepremiera Waldemara Pawlaka. To on podczas kampanii wyborczej zachwalał zalety wiatrakowca, zwanego też wiropłatem.
To może być bardzo ciekawa, także dostępna dla każdego wersja dla samolotów ultralekkich.
Wicepremier nie tylko promował wiatrakowiec z mazowieckiej fabryki, ale też nim latał.
Myśmy chcieli zachęcić i pokazać ten sprzęt, jakie będzie zastosowanie dla strażaków.
I tak się złożyło, że kierowane przez Pawlaka O S P po przetargu kupiły właśnie stamtąd maszynę. Koszt trzysta tysięcy złotych.
Związek to nie tylko prezes.
Władze Ochotniczych Straży Pożarnych zapewniają, że decyzja była wspólna, pieniądze własne, a cel jasny – skuteczniej nieść pomoc innym.
Potrzebowaliśmy takiej pomocy, że tak powiem, z góry, takiego rzeczywistego spojrzenia.
Wiatrakowiec płonącego lasu nie ugasi, ale ma służyć do patrolowania i poszukiwania. Sprawdził się już podczas akcji Znicz. Niestraszny mu silny wiatr. Strażacy ochotnicy chcą szkolić pilotów i kupować kolejne wiatrakowce. Muszą do tego namówić gminy, a te nawet w Baranowie, gdzie maszyna już lata, uważnie oglądają każdą złotówkę.
Podstawowym narzędziem służącym do zabezpieczeń przeciwpożarowych jest jednak ten dobrze wyposażony samochód pożarniczy.
Również Państwowa Straż Pożarna na hasło latający ochotnicy sprowadza entuzjastów na ziemię.
Państwowa Straż Pożarna posiada podpisane umowy z innymi służbami resortu spraw wewnętrznych, z policją, ze Strażą Graniczną na ewentualne wykorzystanie ich statków powietrznych.
Podniebne maszyny strażaków to wciąż eksperyment, o czym przekonali się w Białymstoku, gdzie lata jedyny strażacki dron. To znaczy latałby, gdyby nie zła pogoda i brak okazji.
Wyszkolenia załogi, która zajęła trochę, niecały rok, spowodowało to, że dopiero w tej chwili czekamy tak jakby na akcję, na której moglibyśmy go też sprawdzić.
Strażacy ochotnicy trudnościami technicznymi się nie zrażają.
O tutaj,
W nowym stawie na Żuławach już czeka lądowisko. W mieście tym mieszka wiceprezes Zarządu Głównego Ochotniczych Straży. Ale nie dlatego kolejna maszyna przyleci właśnie tu.
jeżeli da się uratować jedno życie albo więcej, to się opłaci.
Znając zaradność strażaków, po takim starcie wiropłata pilotażowego programu żaden pilot już nie uziemi. Jan Błaszkowski, Fakty.